Dzień dobry.
Dzień dobry. Nazywam się Agata Milczarek.
Ja Patrycja Gryzek-Szpyra.
Jesteśmy na Międzynarodowych Targach Książki w Warszawie. Jako księgarni Świat Książki wystawiamy się z wieloma wydawnictwami, między innymi ze Światem Książki, Belloną, Bukowym Lasem i wydawnictwem Olesiejuk Literaturą dla Dzieci. Na targach generalnie, pomimo tego, że pogoda nie jest zachwycająca, przychodzi bardzo dużo odwiedzających i książki cieszą się u nas ogromnym zainteresowaniem. Na pewno duże zainteresowanie wywarła najnowsza premiera Jakuba Żulczyka, Kandydat. Mamy jutro spotkanie z autorem, także książki co chwilę dokładamy. Ja jeszcze pytanie.
Dobrze?
Jeżeli chodzi o literaturę dziecięcą, ogromnym zainteresowaniem cieszy się oferta Stitcha. 23 maja w kinach wychodzi film, także nasze tytuły ze Stitchem, różne opowieści filmowe, biblioteczki przygody również mają swoje grono odbiorców.
Także to były książki, które taką dużą furorę robią tutaj na targach. Natomiast na co dzień w księgarniach, bardziej może o gatunkach niż o konkretnych tytułach, to na pewno możemy zauważyć, że popularna jest literatura young adult. Bardzo mocno romantasy w ostatnim czasie gdzieś tam przoduje. Z pewnością kryminały to jest też taki top of the top, że jak coś wychodzi, to z reguły gdzieś tam na te topki trafia. No i moim takim zaskoczeniem ostatnich lat to jest seria Tygrysy, którą tutaj mam ze sobą.
A proszę pokazać.
<laughs> Tak, tutaj serię Tygrys. Ja myślę, że nie jedni czytelnicy kojarzą tą serię. Ona była wydawana, jak dobrze pamiętam, od początku lat 50. do końcówki chyba 80. Było tego kilkaset tytułów. Seria jest teraz wznawiana. Wznawiana jest z korektą. Wznawiane są tytuły, które też no, na rynku już były bardzo, bardzo długo niedostępne. I to jest taki bestseller ostatnich miesięcy, który na mnie zrobił największe wrażenie, bo się tego kompletnie nie spodziewałam. Tutaj mam jeszcze Romantasy pana Jacka Dubois, to też premiera, którą mamy na targach i którą na pewno zobaczymy na topkach w następnych tygodniach w księgarniach stacjonarnych. No i tak jeszcze ode mnie jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, że mamy coraz mniej młodych czytelników w księgarniach i to już widać od paru lat, że to jednak młodzież bardzo dużo czyta i chyba nawet więcej niż taki dorosły, stabilny, stały czytelnik, więc tutaj mamy fajne wyparcie na rynku.